Glinianą małą okarynę,
Jak do snu sobie na niej grał, po każdym la przepijał winem.
A kiedy dorósł człowiek ów, to przyszła noc na niego podła.
Rozrosła mu się okaryna i zadusiła i przygniotła.
Tego człowieka, który miał glinianą małą okarynę,
Jak do snu sobie na niej grał, po każdym la przepijał winem.
A kiedy dorósł człowiek ów, to przyszła noc na niego podła.
Rozrosła mu się okaryna i zadusiła i przygniotła.
Był taki człowiek, który miał glinianą małą okarynę,
Jak do snu sobie na niej grał, po każdym la przepijał winem.
A kiedy dorósł człowiek ów, to przyszła noc na niego podła.
Rozrosła mu się okaryna i zadusiła i przygniotła.
Uszy gacie, rach, ciach i już. Do góry uszy gacie, rach, ciach i tato. Do góry uszy gacie, rach, ciach i już. Z łopatą się wkradacie, zawsze na to. Do góry uszy gacie, rach, ciach i już. Ja wiem, że tobie jest źle, ja wiem, że do tobie potrzeba. Trochę kosy, trochę pracy, trochę chleba, trochę nieba. Ja wiem doskonale, że człowiek powinien mieć serce. Do góry uszy gacie, rach, ciach i tato. Do góry uszy gacie, rach, ciach i już. Z łopatą się wkradacie, zawsze na to. Do góry uszy gacie, rach, ciach i już. Do góry uszy gacie, rach, ciach i tato. Do góry uszy gacie, rach, ciach i już. Z łopatą się wkradacie, zawsze na to. Do góry uszy gacie, rach, ciach i już.
Sądząc po oklaskach, bardzo się przedstawienie podobało. Muszę wam powiedzieć, że również mi i wierzę, że dzięki temu klimatowi, który udało się wam stworzyć, pan Konstanty z nami był i jemu też na pewno się podobało. Wspaniałe przedstawienie, wesołe, czasami smutne, może melancholijne. Ci, którzy trochę lat mają, to pewnie wiedzą, o czym teraz powiem, czyli o myśleniu o tym, co było, ale Pani Mario, dzięki Pani Zielona Gęś żyje. Chciałbym się zwrócić do nauczycieli. Proszę Państwa, mamy na scenie 8 uczniów z klas trzecich, wspaniałych aktorów. Mamy 3 miesiące do końca roku szkolnego. Nic nie chcę sugerować, ale może by warto było tych uczniów zatrzymać na kolejny rok, bo szkoda się pozbywać tak wspaniałych aktorów. Ale mówiąc poważnie, bardzo się cieszę, że mamy młodych aktorów, którzy godnie zastępują starszych kolegów. Bardzo serdecznie dziękuję pani Marii Szymańczak. Zapraszam, może powie o tych aktorach.
Wielkie, wielkie brawa dla pani. Może o swoich aktorach pani nam coś powie, bo pewnie przykro będzie się rozstawać z nimi.
W tej chwili brak słów.
Dziękujemy pani bardzo.
Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, przy okazji dzisiejszego święta, Dnia Patrona, miał miejsce w naszym gimnazjum konkurs plastyczny. Konkurs na ilustrację jednego z wierszy Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Prace, które wpłynęły do nas, <clears throat> można obejrzeć po waszej prawej stronie na parawanie. Komisja jury wybrało 4 prace, które zdaniem komisji zasłużyły na wyróżnienie i nagrodę. Zaczniemy od wyróżnienia. Zapraszam Magdę Matyjasek. Trzecie miejsce w konkursie zapraszam Klaudię Bartosiewicz.
I życzę przyjemnej lektury.
Miejsce drugie w konkursie zapraszam Mateusza Laskowskiego. I miejsce pierwsze zapraszam Paulinę Sałachewicz.
Paulinka, żebyś spotkała zaczarowaną doroślą.
O, ona już pewnie jest. Brawo.
Mamy jeszcze jedną nagrodę. Ta nagroda nie jest związana z dzisiejszym dniem, ale przy tej okazji postanowiliśmy ją wręczyć. Otóż Weronika Wacławek, przepraszam, zajęła pierwsze miejsce w 7. Biennale Sztuki imienia Józefa Chełmońskiego pod tytułem Dwory i dworki Mazowsza. Serdecznie gratulujemy.
Moi drodzy, zanim wyprowadzimy sztandar, chciałbym bardzo serdecznie podziękować za to, że godnie, jak zwykle, zachowywaliście się podczas przedstawienia. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Bardzo dziękuję naszym gościom za udział. Mam nadzieję, że będziemy mogli Państwa coraz częściej gościć w naszym dworze. Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, powstańmy. Baczność. Poczet sztandarowy. Sztandar Gimnazjum imienia Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Wyprowadzić. Spocznij. Dziękuję serdecznie. To wszystko na dzisiaj.